W dzisiejszym filmie chciałbym zaprezentować działanie piły Wolfcraft Saw Pro 370 Power Cut. To jest taka piła do gałęzi. Trochę jest droższa niż taka marketowa i trochę nią już ciąłem, więc mogę coś o niej powiedzieć. Ale też piła ma wysięgnik 4-metrowy. Od razu pokażę, jak ten wysięgnik się rozkłada. I z wysięgnikiem jeszcze gałęzi nie obcinałem. O, nawet go wyciągnąłem. O. Wysięgnik jest tak długi. Próbuję obciąć gałęzie właśnie taką piłą z wysięgnikiem. Ale zanim to zrobię, to jeszcze pokażę, jak aktualnie wygląda działka, bo obiecałem to w którymś z ostatnich odcinków. Zapraszam do oglądania tego odcinka. Taką rzeczą, którą od razu widać jako pierwszą, to jest ogrodzenie, które tutaj zostało zrobione wzdłuż całej działki. Ono odgradza działkę od torów. No to na pewno trochę będzie tłumiło hałas. Tutaj jest ten lasek sosnowy, który kiedyś już pokazywałem. Trochę gałęzi wycinałem, ale rozdrabniacz mam stosunkowo od niedawna. I to już pokazywałem, jak zmieliłem te gałęzie, jak mieliłem te gałęzie. Tutaj na tej kupce. No ale te, które leżały dłużej, no to będzie trzeba spalić, bo one się już niestety nie nadają za bardzo do takiego mielenia. Ciężko wchodzą do tego rozdrabniacza i się kruszą. Więc też po prostu no, będę musiał je spalić. No i też bym chciał właśnie na tych drzewach, na sosnach głównie, poobcinać susz, poobcinać jakieś gałęzie, które są połamane, zwisają. No trochę te drzewa tutaj z tej strony trzeba poddać pielęgnacji. Ten krzew też się go pozbędę, bo to jest chyba czarna jagoda. Więc to niekoniecznie mi to potrzebne. No i pokażę dalszą część działki. Tutaj planuję posadzić maliny, jeżyny, borówki amerykańskie. Takie jest miejsce akurat między drzewami, gdzie trochę będzie słońca. I z tej strony będzie słońce wpadało i z tej strony. No ale oczywiście te gałęzie też muszę wszystkie posprzątać. Po prostu je spalić. A tamten mały budyneczek to kibelek działkowy. Też został w zeszłym roku postawiony. O, reszta działki będzie ogrodzona prawdopodobnie siatką. A tam w tamtej części, gdzie kiedyś był ten taki mały ogródek, to będzie wykopany staw. Pokażę ten staw, czy to miejsce na staw. O, jest coś mokro, więc jest szansa, że woda będzie rzeczywiście na takim poziomie dosyć wysokim. To będzie staw z wodą gruntową. Tutaj nie ma żadnych dopływów, żadnych rzeczek, nic takiego, więc po prostu ta woda będzie stała. No i tak z szacunków wynika, że lustro wody będzie tak mniej więcej 60 cm poniżej poziomu gruntu. O, a tak wygląda kibelek. To właśnie też w zeszłym roku się udało zbudować. Niestety tutaj to są takie zwykłe drzwi łazienkowe, no i farba odprysnęła, bo były ładnie pomalowane na brązowo. Będę to musiał coś z tym zrobić.
No i o, kibelek jak kibelek. Jest tam taka szafeczka. No, a to tutaj to miało być siano, ale trochę mi nie wyszło. Ono zaczęło niestety kompostować się. No i tutaj nawet trawa wyrosła na tym. Po prostu zbierałem je, jak jeszcze było mokre. No i dlatego ono się tak kompostowało. Czyli teraz najbliższa inwestycja to będzie staw. I myślę, że to będę pokazywał na jakimś filmie, jak ten staw będzie kopany. Może jeszcze pokażę jedną rzecz na zewnątrz działki. Też coś się udało zrobić. O, tutaj to co widać wzdłuż ogrodzenia, takie suche, to są dzikie róże i one są posadzone wzdłuż całego ogrodzenia w zasadzie. Mam nadzieję, że odbiją, bo to tak głównie korzenie są powsadzane. No i mam nadzieję, że będą stanowiły jakąś tam ochronę, ale też będzie pokarm dla ptaków. No i tak to wygląda. Łamię trochę drobnych gałązek z sosny starych, żeby się dobrze paliło. O, na pewno się zapali. A żeby jeszcze było łatwiej, to mam takie ścinki z niszczarki, z dokumentów. Trochę tych ścinków nasypię, a resztę schowam do kibelka na następne ognisko. Zapalam. O, taką suchą sosnę to nawet bez podpałki. Musi się palić, żeby żonie było ciepło.
Takie drobiazgi to wycinam sekatorkiem za punkty z tego, strzela. Sekatorek, Fiskarsa. O, i to szybciej idzie. Jest dużo takich suchych, małych gałązek. Trzeba to po prostu wyczyścić, żeby drzewa też lepiej wyglądały, lepiej będą rosły, bo będą miały więcej światła. Część tutaj pod sosnami już została wyczyszczona, żeby móc podejść i wyciąć te wyżej gałęzie. Ale jeszcze trochę jest. Jeszcze to trzeba spalić. Także biorę gałęzie i spalam. Teraz się ognisko rozpaliło konkretne. Ładny płomień. Trochę tutaj pod tymi sosnami już jest posprzątane, więc jest swobodny dostęp do drzew. No i teraz poobcinam trochę gałęzie z tego wysięgnika. O, to się łatwo zapina. No i zobaczymy, jak to będzie szło. Tu jest taka sucha gałąź na górze. O, udało się. A teraz następne suche. Jest sporo takiego suszu w tych sosnach. Ten jest na przykład nisko. Dosyć sztywny jest ten kij. O. I nawet się szybko tnie. Znowu trzeba wyciągnąć. I następny. I ta też.
Trochę się przejaśni, bo będzie mniej tych suchych gałęzi. Światło będzie lepiej docierało. Te drzewa będą lepiej rosły. A piła jest dobra, bo ma na końcu taki haczyk tak jakby. To można sobie coś odgarnąć, lepiej widać miejsce cięcia. Albo można właśnie pociągnąć gałąź, jak się ściąga z drzewa. Że bardzo jest praktyczna. Jest też elastyczna i dzięki temu, nawet jak jest takie niewygodne trochę podejście, to ona się po prostu wygina i idzie po łuku. O, i bardzo się wygodnie tą piłą wycina. O. O. I poszło. O. Mamy taką brzozę, ona jest krzywa, bo tutaj wcześniej rosła sosna i ona po prostu zasłaniała, nie było światła, dlatego się odchyliła. Ale wyrósł też taki odrost, taki drugi pień i to trzeba obciąć. No i pokażę, jak coś takiego się wycina tą piłą. O ludzie, ale szybko. Świetna piła. O. Jak w masło wchodzi. No i tam też trzeba obciąć. Jest złamana. O i to chyba tutaj te wszystkie. Udało nam się trochę posprzątać tutaj pod sosnami. Gałęzie powyciągaliśmy, powycinaliśmy trochę krzaków. Także jest na pewno dużo bardziej przejrzyście. Gałęzie są poprzycinane. Teraz jeszcze trochę porozrzucam tej drobnicy sosnowej i pewnie będziemy kończyli na dzisiaj. Żeby nie gniło, chociaż widzę, że i tak się już skompostowało. O, i w środku już jest kompost. W zasadzie ładny. Będzie super pod krzaki. Już jest przerobione w środku. O, świetnie.
Z zewnątrz wyglądało, jakby nic się z tym nie działo, a w środku już konkretnie spróchniało. To na koniec jeszcze krótkie podsumowanie odnośnie tej piły. Wolf Garten SAW Pro 370 POWER CUT, tak się ta piła nazywa. Piła ma dosyć długie ostrze, to jest około 40 cm. Ma też dwa haki. Tu jest taki haczyk, który można ściągać suche gałęzie i tutaj na końcu można też za niego powiesić. Ostrze jest bardzo elastyczne, co ułatwia cięcie grubszych gałęzi, też no bardzo ostre. Wykonałem już kilkadziesiąt cięć i suchego materiału, i świeżego, i nie stwierdziłem jakiejś tam różnicy, jeżeli chodzi o ostrość tej piły. No i ogólnie to mogę polecić. Sama piła kosztuje około 120 zł, a zestaw z wysięgnikiem 250, więc to nie jest mało. Ale mam też porównanie do innych pił. Mam też taką piłę dużo mniejszą, ostrze chyba około 20 cm. Firma Bahco. Naprawdę jest super, super ta piła, ale to jest taka piła turystyczna bardziej. Ona jest składana, zawsze ją ze sobą mam na rowerze. Jak robię jakieś ognisko, to tym tnę gałęzie. Jest naprawdę rewelacyjna. Jak za 80 zł to trudno coś lepszego kupić. Myślę, że nawet Fiskars by tutaj nie dorównał. Korzystam już ze 3 lata, trochę ją wykrzywiłem, ale jeżeli chodzi o ostrość, to cały czas jest rewelacyjna. No i jeszcze dla porównania <laughs> mam taką piłę za 15 zł z Allegro, jakaś tam jedna z tańszych, też jest składana. No i tutaj niestety w tej pile to <laughs> po kilkunastu cięciach widać już różnicę w ostrości. Kilkanaście razy ciąłem jakąś gałąź, no dalej da się ciąć, tak? Ona jest dużo sztywniejsza, też no krótsza. Da się ciąć, ale jest ogromna różnica. Więc jeżeli zależy Ci na tym, żeby mieć przyjemność z cięcia drewna na ognisku, no to serdecznie polecam te dwie piły, czyli jedna to jest tej firmy Wolf Garten. Ona jest dużo większa i to tak bardziej nie do plecaka, tylko można mieć w samochodzie albo po prostu no, na działce się na pewno przydaje. A druga piła to ta piła Bahco. Jest naprawdę rewelacyjna i mogę ją polecić, żeby mieć do plecaka w jakimś plecaku ewakuacyjnym albo jak się wybiera gdzieś na biwak. Świetna sprawa. Jeszcze jedną rzecz chciałbym pokazać odnośnie tego zestawu Wolf Garten. Tak, jeżeli chodzi o zakładanie piły na ten wysięgnik, to odbywa się to bardzo, bardzo łatwo. Jest po prostu zatrzask.
O, coś takiego, taki przycisk. Wsuwam. Bardzo, bardzo łatwo się to robi. A druga świetna rzecz w tym wysięgniku, poza tym, że jest długi i sztywny, tutaj nawet jest napisane, że od 220 do 400 cm może być rozłożony do 400 cm, to ma taką świetną rzecz. Tu jest ten przycisk odblokowujący wysuwanie i tutaj co kawałek są zrobione te dziury, w których tam wchodzi ten bolec, który blokuje, ale są też takie małe dziurki, które pozwalają tutaj, w tym miejscu, dojść do tego, gdzie jest ta duża dziura. Czyli szukam małej dziurki, o, i teraz wchodzi. I tak samo dalej. To jest bardzo wygodne, bo nie muszę szukać tak po omacku. No przyspiesza po prostu pracę. O, świetna sprawa. Składa się też bardzo łatwo i szybko. Także no, świetny zestaw do przycinania gałęzi. Wart tych pieniędzy. To tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Pozdrawiam.